Cześć, witam Was. Dziś zabiorę Was na spacer. Także zapraszam, kurde. Idziemy sobie tutaj po takim oto polu. Patrzcie, jakie wiejskie, piękne tereny. Tam jest taka łąka. Tutaj pola, ambony i nic więcej. Tylko tyle. Tyle o ile, kurczę, no tyle ile widać, nie? A tak sejd, słuchajcie, bo tutaj trochę złomu też jest. Po tych krzakach powywalane, no to mówię, przejdziemy się, zobaczymy, może będzie coś ciekawego. No i tak idę, na razie nic nie ma, ale mówię, nagram wam odcinek przynajmniej, skoro już tutaj jestem. Zobaczcie, ambonka. Taka, nowiutka. Bo ileż to może być lat, świeże drzewo. Wchodzimy, sprawdzimy ją. Zaraz wejdziemy, tylko to jeszcze tak się rozglądam, nic tu nie ma bardzo. No dobra, o, czekaj. Obiekt monitorowany, to nie bardzo, kurczę. To nie bardzo tutaj się będę ładował, bo tu pisze, że obiekt monitorowany, to nie ma tu kamer, ale słuchajcie, no jak pisze, że obiekt myśliwski, zakaz wstępu, coś tam monitorowany, no to nie będę ryzykował, kurczę. Idziemy dalej, bo tutaj ambonek nie brakuje. Nie brakuje, tam jest druga, już ją widać, taka troszkę starsza. A tutaj co, no? Lasy i pola, no. Co tu więcej mówić, kurczę. O, prawie mi się wywalił tu jakieś też śmieci, jakiś filc. A, wszystko na wszystkim. Tu słychać pewnie w tle samochody, bo tu jest zaraz droga, ale nie jest taka ruchliwa ta droga, taka zwykła wiejska droga, no co tu mówić dużo. <laughs> Droga przez wieś, bez chodnika. Prosta sprawa. Tutaj, o, patrzcie. No kurczę. Ja tu nie wiedziałem nawet, że tu jest droga, słuchajcie. No ale droga dochodzi dotąd, no ale jest. Chociaż tyle, że jest. Co my tu mamy tutaj lada chwila. Będzie taki obiekt opuszczony, słuchajcie, bo tutaj kiedyś były takie, że tak powiem, budynki robocze, bo tu takie gospodarcze, bo tu piasek wybierali kiedyś tam dawno, dawno, w latach 50. I słuchajcie, tutaj może mogę zaraz się na to natknąć, bo to gdzieś tu było, dawno tu nie byłem, ale gdzieś to tutaj, kurczę, się kryje. O, sarenka przeleciała, kurczę, nie zdążyłem telefonu, znaczy kamery podwyższyć wam obrazu. No, chyba że widzieliście, no, ale chyba nie. No, tak poza tym, no to się idzie, słuchajcie, no i co tu więcej mówić. Tu butelki, śmieci, wiadomo. O, tam jakieś rury nawet leżą, słuchajcie, ale to kamionkowe, to nic ciekawego. Możemy sobie tu zajrzeć, żebym tylko się nie wywalił na te krzaki. Widzicie, śmieci, jakieś... O, te rury fajne w sumie, takie kamionkowe.
Kurczę, widzicie je tam? O, tam takie z gliny kamionkowe leżą. Te rury nawet by się mogły do czegoś przydać, także bym się musiał nimi zainteresować i może zaopiekować. <laughs> No słuchajcie, no. Leżą sobie w polu, no to czemu nie? Tu coś też mamy. Jakieś też śmieci. Widzicie, pełno, pełno dziadostwa. I nic z tym nie zrobię, bo przecież nie przejdę tu i nie będę tego sprzątał, nie? Jak głupek. Jak i tak tu teraz ktoś przyjedzie i coś wywali, no to są niestety ludzie niektórzy. Ale ja nie będę w to wnikał, no słuchajcie. Tu też jakieś kurde papa, czy co to jest? Jakieś smoła? Jakieś dziadostwo też tu wywalone, no słuchajcie. Bo tu już jest niedaleko ten właśnie budowla. Ten budynek taki gospodarczy i tu rozbierali. Tam kilka lat temu zaczęli rozbierać i nie skończyli. O, taka fajna guma, ty. To mi się nadało na obudowę amortyzatora do kadeta. Ale na razie mam dobrą, to nie będę tego zabierał przecież. Tu też jakiś gruz. Widzicie, pełno, pełno, pełno dziadostwa. Te gałęzie to mogą leżeć. Gałęzie to tam normalna sprawa. Gałęzie to akurat okej, ale takie śmieci to trochę tak, wiecie. Zaśmieca to środowisko, no. Wiadomo, no jak jest złom, tak jak ja lubię, no to jakieś tam metale ciekawe. No to wiadomo, zaśmieca to, ale no <laughs> jest coś ciekawego i pewnie zaraz to zniknie, bo jakieś złe miasto przyjedzie. No i co? No nie, no można tak pożartować, słuchajcie, ale to wiecie, jak to wygląda. Nie można śmiecić, no. Prosta sprawa, nie można. I to jest fakt niepodważalny, no. A że to robią niektórzy, no to to już jest ich sprawa, nie? Na złom jest miejsce, jakim jest złomowisko, czy jak ktoś chce na placu, niech ma, ale niech tego nie rozwozi po naturze, po naturalnych, kurde, gruntach. Że tak się wyrażę. No, tak się tu idzie. Tu w ogóle kukurydza rosła, bo tu widzicie pełno hektary, normalnie hektary kukurydzy tutaj ma ten gospodarz. Ja szczerze powiem, nawet nie wiem, kto to jest, to tutaj gospodarzy, bo to nie jest na pewno z naszej tutaj wsi, ale gdzieś tam z okolic pewnie. Bo tu u nas nie ma takich dużych gospodarstw, słuchajcie, u nas to są takie, co tu jest, takie klitki. Jeden tu ma 30, drugi 60, no to takie, słuchajcie, wiecie, takie malutkie raczej. Takie malutkie raczej te. I słuchajcie, gdzie ja tu zaszedłem? Tam widzicie, czy jest działka, tutaj jakieś kurcze te, jakiś sad. Tu jest ta ambonka, doszedłem do niej. No i słuchajcie, gdzie ja tak naprawdę, kurczę, jestem? Tam jest jeszcze jedna, zaraz tam do niej możemy pójść. Ale gdzie ja tu jestem? Bo miałem iść tutaj drogi sobie wyjść głównej, ale widzę, że tu jest tak jakby czyjaś działka. Kurczę, no nie wiem. Wchodzimy? No możemy wejść, no.
Na tej nie ma żadnych tabliczek, więc teoretycznie możemy sobie wejść. No. Byle, żebym tylko kamery nie opuścił. No taki, kurczę, jeszcze wejdziemy wyżej. Tu jest ławeczka z jedną ręką. Wolną nie będę się tu aż tak pakował, ale no, tak to wygląda mniej więcej z góry. Tak, no. Schodzimy. I cyk, jesteśmy na dole. I tak to jest, słuchajcie, no tak to się żyje na tej wsi. <laughs> Jakbym to powiedział tak w skrócie. O, tam widać te budynki, czekajcie, tu wam pokażę. O, widzicie tam? Nie będę wam przybliżał, ale o, tam, tam, tam. Ostrość. Tam. Tam właśnie są te budynki takie stare, co tam piasek wybierali. W czasach dawnych, we wczesnej komunie. No. Bo w latach 50. Tu jest, słuchajcie, też jakaś droga, widzicie to? Czemu ja tu nigdy kadetem jeszcze nie byłem, słuchajcie? Kadetem to bym tu se poleciał, czy to czyjś teren, czy nie. <laughs> Najwyżej jak ktoś mnie będzie gonił, no to rura w drugą stronę, nie? A na nogach to tak trochę, słuchajcie, kiepsko. No. Czyjś dom, domu wam nie będę pokazywał, no bo po co? Nie chcę wam domu pokazywać czyjegoś, no. <laughs> Idziemy tu w górę. Takie kółko, takie wielkie koło żeśmy zrobili tak naprawdę, bo myślałem, że się tu gdzieś przejdzie. A ja nie wiem, czy tu się gdzieś przejdzie, bo to jakby czyjaś działka jest, bo koszone, widzieliście, że ładnie wykoszone. Tak jakby tam dalej ogrodzenie jakieś było. Nie chcę się pakować komuś na działkę, no. Rozumiecie? Tu też komuś po polu chodzę, no ale to jest pole, no i to w dodatku zaorane, więc żadnej uprawy nie niszczę, nie? <laughs> Idziemy, idziemy. I końca, kurde, nie ma, ale zaraz dojdziemy do trzeciej ambonki. Także do zobaczenia na miejscu. I cyk, słuchajcie, jesteśmy przy trzeciej ambonce. Wchodzić na nią czy nie? Zaraz obadamy, czy są jakieś zakazy, czy uwagi. Ale ja nie widzę. Fajna. Fajna ambonka, słuchajcie, nawet. No to co, wbijamy się. Cholera, tu jakbym słyszał jakieś, kurde... O Boże, to jest tak wcześnie rano. A to zawsze wam powiem, że w moich okolicach to pełno saren biega i pełno dzików, tych lisów, kurde. Dzikich zwierząt. Nie będę tu się wbijał, to jakby tak trzeszczy trochę, ale ta jest fajna, no. Tyle weszłem. Mało, mało, bo mało, ale weszłem. No. Słuchajcie, ja tu przecież byłem rano, jak tutaj zaraz wyszedłem z domu. Tu doszedłem dopiero co. To byłem, słuchajcie, zesrany, bo... Przepraszam, że tak się wyrażam, ale normalnie tak to było, bo jak to inaczej opisać?
Czekajcie, coś śnieg z buta wytrzepie. I wracając do opowieści różnorakich treści, no to... A kurde, się zmęczyłem trochę, tak na zimnie chodzić, no to już się możecie śmiać, ale tak na zimnie chodzić, to się człowiek szybciej męczy. Wracając, byłem normalnie zasrany, bo mi trzy sarny, całe takie małe, a może i więcej, nawet nie widziałem dokładnie, może nawet i z 5 by ich było. Takie małe statko saren mi wyleciało, słuchajcie, dosłownie przed nosem mi przeleciały, kurde. Taki byłem normalnie przestraszony, żeby już inaczej nie mówić. No, że normalnie szkoda gadać. Takie to są uroki tutaj pól i lasów. Tak to jest, kurczę. Idziemy dalej. Dobra, to tak wam będę nagrywał drogę, chociaż ja sobie lubię z wami gadać. Ale nie mogę tak cały czas, bo was zanudzę, także do zobaczenia w jakimś ciekawym punkcie. O kurde, słuchajcie. A ja takiego szukałem, widzicie tam? Durszlak z PRL-u. Normalnie, czekajcie, jak tu się przedrzeć tam do niego. <laughs> Czekajcie, ja się tam spróbuję jakoś dostać. Ale normalnie widzicie go tam? Czekajcie. No durszlak z PRL-u, a ja takiego szukałem, emaliowany, fajny. Dobra, słuchajcie. Przedzieram się tu jakoś, bylebym sobie tylko oka nie wybił na jakiejś gałęzi. Kurde, jak tu się dostać? Ale słuchajcie, numer. Kurde, no nie ma jak za bardzo, czekajcie. Poczekajcie. Dobra, słuchajcie, jestem. Zabieram go. Przejdę się tu jeszcze, może coś będzie jeszcze ciekawego. Ło, słuchajcie, nie było łatwo, ale wyszedłem z tych krzaków. Mam te dwa fanty, jakim jest durszlak emaliowany z Olkusza i jeszcze mam buteleczkę taką fajną z lat 40. Po czym to stwierdzam, to wam opowiem już w następnych odcinkach, kiedy wam ją będę pokazywał, bo w tym już po prostu nie mam siły. Ja już powiem wam, jestem padnięty. Jeszcze teraz sobie tutaj kolano prawdopodobnie trochę uszkodziłem, bo jak przechodziłem, to się na gałąź trochę zahaczyłem. Ale to tam przeżyję. Nic mi nie będzie. <laughs> Grunt, że są fanty. Nie, no tak się śmieję, kurczę, wiadomo. Nic mi poważnego nie będzie, a przecież moje zdrowie chyba ważniejsze niż jakieś tam starocie, nie? O Boże, Boże, tak to już jest, dobra. Zaraz będziemy tutaj bliżej łąki, którą już sobie tutaj dotarłem od siebie z domu. Więc tam się myślę, że pożegnamy. Chyba że jeszcze gdzieś będą fanty, no to może coś dogram. Także do zobaczenia za moment.
Jesteśmy już, słuchajcie, na łące, gdzie tutaj se zawsze... Znaczy zawsze, gdzie tutaj byliśmy... Nie, to ja byłem sam, bez was, po prostu bez kamery. Tutaj, ale tu jest ta łąka, gdzie zawsze tutaj se lubię siąść, bo tu mam ładny widok, tam wam nie będę pokazywał, bo tam całą wioskę widać. Ale tutaj, widzicie, kładami se tutaj lubią zawsze takie bączki pokręcić, co jeszcze jest widoczne. I co? I teraz to już mogę powiedzieć, że jesteśmy w domu. <laughs> No chociaż jak mnie jakiś dzik nie dopadnie odpukać, <laughs> no to bezpiecznie dojdę do domu, no. Stąd już trafię bez problemu. Nagram może do głównej drogi na wszelki wypadek, jakby tutaj miał jakiś zwierz się na mnie czaić. <laughs> Odpukać oczywiście. No i co? Żeby potem był dowód, kurczę. No, dowód rzeczowy. Także teraz tutaj sobie przejdziemy. Dobra, nie ma nic. Bo tak mi się wydawało, że coś tutaj idzie, ale... Słuchajcie, tak rano to tutaj niebezpiecznie trochę, bo tu zawsze tych zwierzów pełno lata rano. Trochę tak się cykam. Tutaj. Ale daję radę tam. Jakoś to idzie. Te spacery poranne. Takie poranne spacery ja sobie dosyć rzadko robię, ale jak robię, to już staram się coś udokumentować wam, czy coś innego fajnego zrobić w tym czasie. Tak pieprzę trochę od rzeczy, ale co wam mam tutaj pokazywać? Co mam tak jak teraz chwilę w ciszy iść? No przecież to jest, kurczę. Zanudziłbym was jeszcze bardziej tym. Tu idziemy tędy, bo bym poszedł naokoło, tam jest trochę bezpieczniej. Ale tu też jest, tu jest szybciej po prostu, tu jest taki skrót. Bardziej taki, że tak powiem, dziki. Ale idziemy tędy też dlatego, że tu też może być trochę fantu, bo widzicie tutaj, znaczy nie widzicie jeszcze, ale tutaj tu jest trochę śmieci, o, jakaś rurka, jakieś coś. Ale to są śmieci, także to zostawiamy, to jest wszystko współczesne. To nie jest tak, że ja wszystko zbieram, ja zbieram same ciekawe. To jest wszystko dziadostwo współczesne. Tymczasem za 30 lat, no to będzie tak jak teraz wszystko to z PRL-u takie warte. Ale dobra, no. Tu widzicie, jakaś dętka leży. Ale to szmelc, opona jakby była to prędzej, bo opony tam się fajne takie ozdoby można z opon zrobić do ogrodu. Ale dętka to po co mi takie dziadostwo? To tylko do utylizacji się nadaje. Już nie będę wnikał to, co niektórzy robią, że do pieca wrzucają, ale... No ale to już nie moja sprawa. Słuchajcie, idziemy tutaj sobie. Tu wam mogę pokazać tam takie wykopy, tam ktoś się buduje, zobaczcie jakie wykopy. Tam na wprost jest jaki wykop wielki. Widzicie to?
Masakra wam powiem. Powiem, że mnie to trochę tak przeraża, bo coraz więcej się tych ludzi buduje i za chwilę tutaj może nie być w ogóle terenów zielonych, takich pól dzikich, jak ja to lubię, więc cieszę się, póki są. No i oby jak najdłużej, słuchajcie, a z tym, no to pozostajemy w niepewności. Myślałem, że to jakieś, kurczę, poroże od jakiegoś zwierzęcia, a to tylko gałąź. Tak to jest. Dobra, słuchajcie, tu już jest droga główna, miałem powiedzieć, ale to jest wiejska droga zwykła. Także tu się pożegnamy w tej scenerii. I co? Trzymajcie się do następnego. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się. Cześć.